Moim dzisiejszym gościem na stoisku Instytutu Pamięci Narodowej jest doktor Kazimierz Krajewski, autor książki Obszar Zachodni WiN e, tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć. Panie doktorze, proszę mi powiedzieć, co czytelnicy znajdą w pana pracy?
Od razu sprostowanie. I, i ja miałem jedynie przyjemność redagowania tej zbiorowej pracy. Jest tam także i tekst mojego autorstwa. Jeden z rozdziałów jest mojego autorstwa. No jest to praca poświęcona dziejom Zrzeszenia WiN, jednej z wielkich struktur tego zrzeszenia, najmniej znanej, najmniej do tej pory zbadanej. To jest cała ta zachodnia połać Polski, struktury wywodzące się z Armii Krajowej, które kontynuowały działalność w ramach Delegatury Sił Zbrojnych i potem Zrzeszenia WiN. I jeśli mówimy o dwóch modelach, o tym modelu statutowym winowskim właściwym dla Małopolski i tej, tej struktury takiej bardziej ściśle połakowskiej dla, dla ściany wschodniej właściwej, to, to, to jest jak gdyby trzecia, trzecia droga. Obszar zachodni jest to trzecia ścieżka WiN-u. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy.